Cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem przedstawić krótką relację z naszego ogrodu. Zaczynamy od palmowego przedogródka i jak wyglądają roślinki. Tutaj proszę, mamy palmę najmniejszego trachykarpuska. Wiosenne opady spowodowały lekkie przygnicie stożka wzrostu, ale widać, że palma nie wypadł on całkiem. Stary liść uszkodzony wychodzi i tu już jest praktycznie nowy stożek. O, wyostrzę, który po prostu no, już jest w 90 paru procentach zdrowy. Ogólnie liście są nie najgorsze, przeżyły zimę, więc powinno być dobrze. Tutaj jeden z naszych bananowców, Musa Maureli. No, on ładnie sobie tutaj rośnie, chyba mu tutaj to stanowisko pasuje i na razie jest ok. Zobaczymy do końca sezonu, jaką wielkość osiągnie. Tutaj nasze oczko wodne. Teraz akurat chodzi na powietrzanie. Woda była dosyć mętna, ale dzięki roślinom i napowietrzaniu no, zrobiła się nawet przejrzysta. I rybki tutaj są teraz dwie, całkiem ładnie sobie żyją, jest wszystko ok. Drugi trachykarpusik to jest taki pierwszy z większych, który posadziliśmy. No też ucierpiał właśnie z powodu tych opadów, tej dużej wilgotności. I ten jeden z liści jest nie za bardzo. I tu jeszcze kolejny wychodzi, też ma tutaj taką skazę, ale również nie patrzy na to, nie przejmuje się tym i będzie coraz ładniejszy. Mam nadzieję, że nadgoni w tym roku, trochę liści wypuści, bo parę mu usunąłem takich uszkodzonych i za dużo mu nie zostało. Więc tak to wygląda. Tutaj co? Przejdziemy jeszcze do tych zwykłych roślin, takich żurawka, hosta, konwalnik. No tutaj ostatnio dużo plewiłem, kosiłem, więc jest trochę zabrudzony. Konwalnik, tu jeszcze jakiś bratek, nie wiem czy to z tego zeszłego roku, czy z tego. Laurowiśnia dosyć mocno przycięta. Tutaj mamy krwawnik kwitnący na żółto. Bardzo ładna, fajna roślinka, polecam, jakby ktoś chciał sadzić. No i niesamowita, niesamowita hosta. Po prostu olbrzymie liście, olbrzymia wielkość. Proszę zobaczyć, jak ona się rozrasta. I tutaj roślinka nie tak dawno posadzona, czyli azalia. Azalia właśnie już skończyła kwitnąć. No na razie ładnie wygląda, ładnie rośnie. Mam nadzieję, że mi się tu przyjmie, bo kiedyś sadziłem azalię pontyjską chyba i uschła sobie. No i teraz przechodzimy do największej palmy, która jest w najlepszym stanie. Nie ma takich uszkodzeń od tych opadów. Tu są jakieś uszkodzenia powstałe w czasie zimy, w czasie kiedy była zapakowana do tej rury. No a poza tym, co widać? Wychodzą nowe liście, jeden za drugim, 100% zdrowe. I widać, że mocno, mocno ruszyła teraz. Wszystkie palmy mocno ruszyły i I ładnie wyglądają. No tu jest juka gwatemalska. Niestety wyciągłem ją trochę za szybko na podwórko i dużo, dużo z liści jej tak bardzo, bardzo przyschło, zżółkło. A tu jest ta zwykła juka ogrodowa. W tym roku będzie kwitła. Po prostu idzie ostro, robi wrażenie. Naprawdę jest ona fajna. Teraz szybko przeskoczyliśmy do naszego jukowiska. Jest ze mną synek, mój pomocnik. Chciałbyś coś opowiedzieć widzom o naszych tutaj roślinkach?
Tutaj włapałem ćmę. Ma.
Ćmę złapałeś?
Tak.
Możesz pokazać?
No, ona żyje.
Czekaj, spróbuję wyostrzyć.
Ruszyła się, widzicie?
No, widać, ale nie chce mi coś wyostrzyć aparat.
Dotknę.
O, jest. Nie ruszaj, żeby się jej krzywdy nie zrobił. Piękna ćma. Dobra, przechodzimy do roślin. Jak zwykle przecudowne hosty.
Tutaj jest zielone i to jest juka rostrata.
Tak, juka rostrata.
To zielone.
Tutaj kordylina australis zielona, kordylina australis tak, czerwona.
Tutaj ma dużo kolców.
Trochę jej ją podciąłem, bo te liście, co były niższe, zaczęły żółknąć. Nie wiem z jakiego powodu. Wygląda, że tu wszystko ok. No i tutaj mamy bananowca.
Bananowiec ma dwa wielkie, duże liście. Trochę ten jest zepsuty.
Tak. Ten lekko przyschnął, ale nowe są piękne, duże i nie ma z nim problemu. Dosyć słabo rosną nam te bananowce Musa basjoo. Nie wiem dlaczego, ale się tym nie przejmujemy. Mam nadzieję, że będą w tym roku jeszcze do końca roku urosną trochę, a będziemy je zimować w gruncie. No i tutaj więcej już takich ciekawostek nie ma. Są te takie zwykłe juki. Różnie rosną, ta bardzo słabo. No ta znacznie lepiej.
Drogi widzę.
I
Ma na moją rękę przeleciała.
ćma na swoją rękę przyleciała.
Tak.
O, jaka piękna, rzeczywiście. No. Dziękujemy, że nam pokazałeś. No i tutaj jest taka ładna hosta, takie troszkę ma pozakręcane listki, mocne unerwienie takie bardzo wyraźne, dużo wyraźniejsze niż na takiej. No i tyle. Tak na razie wygląda nasz ogród.
Widzę.
Dużo czasu włożyliśmy w plewienie i
Widzę. Widzę. Widzę.
tak.
Widzę. Widzę. Dajcie suby i dajcie lajki, pa! I dajcie dzwonek tym filmem.
Tak, super, dziękuję.
I zapraszam na mój kanał Przygody Braci bez spacji.
Bez spacji.
No i idźcie na mój kanał Filip Stacją.
Nie, Filip Prędkowski.
Filip Prędkowski Stacją.
Z dużej litery, bez stacją.
Super.
Dużej litery. Bez stacji.
Super, dziękujemy. Do następnego odcinka. Cześć.
Cześć!
Pa!